Mamy początek czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Powoli, powoli, małymi krokami zbliżamy się do końca Q dwa, a przynajmniej kiedy wiele lat pracowałem w korporacji, tak się mówiło. Nienawidzę tych slangów korporacyjnych. Zatem zapraszam na według mnie najlepsze, najbardziej opłacalne smartfony, które możemy kupić w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moi drodzy, zanim przejdziemy do faktycznego materiału, kilka rzeczy organizacyjnych. Po pierwsze, tak jak obiecałem w zeszłym miesiącu, postaram się, aby do końca roku każdego miesiąca pojawiał się konkurs, w ramach którego będziecie mieli możliwość dofinansowania tysiąc plus na dofinansowanie wybranego przez siebie produktu w sklepie Komputronik. Nie rozmawiałem z Komputronikiem na ten temat, po prostu raz w miesiącu postanowiłem, że będę z prywatnego portfela przeznaczać na kogoś z Was tysiąc złotych, dzięki czemu ktoś z Was będzie miał możliwość obniżenia sobie ceny wybranego produktu o tysiąc złotych, a ja tę nadwyżkę tysiąca złotych za Was zapłacę. Myślę, że spoko. Dlatego pod koniec dzisiejszego materiału będzie znowu konkurs, w ramach którego znowu w tym miesiącu, w czerwcu, będzie tysiaczek do rozdania i myślę, że po weekendzie ogłoszę już wyniki majowe, w ramach którego powiem, kto zgarnął majowego tysiaczka. No i klasyfikacja, czyli kategorie, którymi kierowałem się przy wyborze smartfonów. Ja wiem, że osoby, które systematycznie oglądają, a wyniki jak na mój kanał technologiczny są bardzo spoko, bo praktycznie każdy film wyświetla się grubo powyżej stu tysięcy wyświetleń, no to pewnie wiedzą, na czym to wszystko polega. Natomiast dla nowych odbiorców, dla nowych widzów tłumaczę. Po pierwsze, bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie nowe telefony, które możemy kupić w polskiej dystrybucji na fakturę. Jeżeli ktoś prowadzi firmę, może sobie odliczyć od tego podatek. Telefony tylko i wyłącznie z polskich sklepów. No, zaznaczam, z racji tego, że partnerem mojego kanału jest Komputronik, to nie dziwcie się, że akurat kilka produktów będzie z takiego, a nie innego sklepu. Omawiamy produkty, z którymi miałem większą bądź mniejszą styczność. Stanowcza większość urządzeń, o których dzisiaj będę mówić, została zrecenzowana na tym kanale, zatem też nie chcę się powtarzać i wymieniać plusy i minusy tego urządzenia, bo jeżeli ktoś chciałby zapoznać się dokładnie z danym produktem, to po prostu wpiszę sobie Xiaomi X Y Z, nieantyfan recenzja i proszę. No i z racji inflacji oraz cały czas rosnących cen, już od ostatniego kwartału, pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podbiłem trochę cenę od ośmiuset złotych do czterech tysięcy złotych już brutto z vatem, ani grosza więcej. No i dwa ostatnie tematy. Oczywiście nie zestawiamy telefonów od najlepszego do najgorszego albo od najgorszego do najlepszego. Znowu wszystko będzie zależne od tego, czego oczekujesz od telefonu, ile możesz przeznaczyć na smartfon, no i to, czy po prostu telefon za dwa tysiące złotych będzie dla Ciebie tym najlepszym rozwiązaniem. Zatem zaznaczam, to, że coś kosztuje cztery tysiące złotych, w mojej opinii albo w opinii odbiorcy wcale nie oznacza, że musi być lepsze od telefonu za dwa tysiące złotych. Co kraj, to obyczaj. No i ostatnie, jak każda topka na tym kanale od wielu, wielu lat, nie jest to materiał w żadnym bądź razie sponsorowany przez jakiegokolwiek producenta telefonu. I jeszcze świadomie w tym miejscu zaznaczę, że w zestawieniu tym razem nie pojawi się Samsung Galaxy S dwadzieścia F E pięć G, czyli telefon już ponad trzyletni, który najprawdopodobniej za chwilę straci albo już stracił wsparcie aktualizacjami, tymi większymi aktualizacjami. Telefon nadal jest fantastyczny, telefon jest nadal świetny, ale nie będę cały czas od wielu, wielu lat powielać smartfonów. Chcę wprowadzić jakiś poziom świeżości, zatem S dwadzieścia F E pięć G nie będzie. Nie będzie również takich telefonów jak chociażby Xiaomi Redmi Note dwanaście Pro pięć G czy Poco F pięć Pro, czyli telefonów bardzo solidnych, telefonów, które możemy kupić w granicach dwóch do dwóch i pół tysiąca złotych. Natomiast nie miałem z tymi urządzeniami styczności. Mam wrażenie, że poproszę Komputronik, aby przysłali mi jeden i drugi telefon do przygotowania materiału, zatem być może w kolejnym kwartale Q trzy już aktualizacja o te telefony będzie. No to chyba byłoby to wszystko, możemy jechać, a zaznaczam, że zmian świadomie wprowadziłem sporo. Pierwszym telefonem, który możemy kupić w granicach ośmiuset złotych, a dokładnie siedemset czterdzieści dziewięć, jest Xiaomi Redmi dwanaście C. Smartfon, który w dalszym ciągu jest u mnie w domu. Telefon... O, teraz ładnie. Telefon, który rzecz jasna nie może konkurować z telefonami ze średniej półki, a już tym bardziej z wysokiej półki. Natomiast dla osób starszych, dla osób młodych, no dzieci, nie ukrywajmy, telefon za około siedemset złotych, w ramach którego otrzymujemy całkiem sensowne komponenty, które spełniają funkcję smartfona, a chociażby do takich należą. Ekran spory, bo ponad sześć i siedem cala, pięćdziesięciomegapikselowy aparat, możliwość nagrywania filmów Full H D, w zależności od wybranej wersji trzy bądź sześć gigabajtów RAM, procesor Helio G osiemdziesiąt pięć oraz bateria pięć tysięcy miliamperogodzin. Dla zboczuków audio nawet jack trzy i pół milimetra się pojawił. Wiadomo, nie jest to nie wiadomo co, ale jak za kwotę około siedmiuset złotych moim zdaniem jest to rozsądne rozwiązanie dla, tak jak mówiłem, osób starszych bądź po prostu dzieci. Albo po prostu dla osób, które mają w dupie telefony i im najzwyczajniej w świecie zależy na tym, żeby telefon działał i miał tych kilka dodatkowych funkcji smart. O tak. Drugi z telefonów coś za około tysiąc sześćset złotych, a dokładnie jest teraz dwieście złotych rabatu w Komputroniku na ten telefon, mianowicie Samsung Galaxy A trzydzieści cztery. Telefon, który wraz z jego droższym bratem, stosunkowo równie fajnym, pięćdziesiąt cztery, robiłem porównanie kilka dni temu na kanale, jeżeli ktoś jest zainteresowany, tam mam nadzieję, że udało mi się pokazać różnicę pomiędzy trzydzieści cztery a pięćdziesiąt cztery. Telefon naprawdę solidny, jak za kwotę około, no wiecie, on normalnie kosztuje chyba tysiąc dziewięćset złotych, teraz w Komputroniku kosztuje lekko ponad tysiąc sześćset złotych. W ramach niego dostajemy przekątną sześć i sześć cala, ekran oczywiście AMOLEDowy, sto dwadzieścia herców, jasność szczytowa na poziomie tysiąca nitów, procesor Dimensity dziesięć osiemdziesiąt sześć bądź osiem gigabajtów RAM oraz bateria pięć tysięcy miliamperogodzin. Myślę, że jak na kwotę około tysiąca sześciuset złotych na spokojnie spełni pokładane w nim nadzieje. Telefon numer trzy, czyli telefon, który cały czas tanieje, ale jest naprawdę bardzo dobrym telefonem, o którym już niejednokrotnie mówiłem, mianowicie Pixel sześć a. I prawdę mówiąc, w cenie około tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo tyle na stronie Komputronika kosztuje ten telefon, to jedynym większym mankamentem jest fakt posiadania tylko i wyłącznie ekranu sześćdziesiąt herców. Tak, przyznaję, jest to ból, nawet w tej cenie, natomiast cała reszta, jeżeli chodzi o procesor Google Tensor, jeżeli chodzi o aparat, jeżeli chodzi o haptykę, jeżeli chodzi o jeszcze wieloletnie wsparcie aktualizacjami, jest to naprawdę bardzo, bardzo solidny telefon, który jak najbardziej dla osób, które szukają telefonu w granicach tysiąca pięciuset złotych, jak najbardziej polecam, bo uważam, że warto. Kolejny telefon od Xiaomi, czyli Poco X pięć Pro. Telefon z naprawdę solidnym Snapdragonem siedemset siedemdziesiąt osiem G pięć G, bateria pięć tysięcy miliamperogodzin, aparat sto osiem megapikseli, możliwość nagrywania filmów cztery K, oczywiście AMOLED sto dwadzieścia herców. Jest to naprawdę solidny telefon, którego z czystym sumieniem Polecam. Następny telefon, który bardzo, bardzo lubię, ale nie do końca jestem w stanie określić za co. Chyba przez oryginalność i inny sposób podejścia do smartfona. W sensie z jednej strony bryła bardzo, ale to bardzo przypomina te nowe kanciaste iPhony, ale z drugiej strony jest to jeden z tych telefonów, który ciężko pomylić z jakimkolwiek innym telefonem, czy to poprzez nakładkę na Androida, czy to poprzez wygląd, czy poprzez dosyć oryginalne podejście ogólnie do obsługi, mianowicie Nothing Phone jeden, czyli telefon, który możemy bez problemu kupić jako nowy z fakturą coś za około dwa tysiące złotych. W ramach telefonu otrzymujemy przekątną sześć pięćdziesiąt pięć cala, aparat pięćdziesiąt megapikseli, Snapdragona siedemset siedemdziesiąt osiem wraz oczywiście z wsparciem pięć G, baterię cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, bardzo przyjemny design dla takich technologicznych zboczuchów. No powiem Wam szczerze, że naprawdę, jeżeli chcesz mieć oryginalny telefon, telefon inny niż wszystkie, no to myślę, że w dalszym ciągu Nothing Phone jeden jest telefonem wartym polecenia, a już szczególnie, że za dodatkowe, nie wiem, trzysta złotych kupicie słuchawki Nothing Ear One, no i wówczas macie bardzo sensowny, oryginalny i ładny designerski komplecik. Telefon numer sześć wrzucam chyba ze względu na to, że po prostu mam sentyment do tego telefonu i mimo iż na początku za bardzo nie przepadałem za nim, tak z perspektywy lat okazuje się, że mimo odczuwalnych braków, takich jak sto dwadzieścia herców, brak ekranu AMOLEDowego, tak jeszcze to wsparcie, ten sposób działania telefonu określa jako telefon naprawdę opłacalny, tym bardziej w momencie, kiedy chcesz wejść w ten ekosystem Apple'a. No i wiadomo, no możesz kupić sobie iPhone'a S E dwa tysiące dwudziesty drugi, który wygląda jak telefon sprzed dziesięciu lat i wydać na niego oficjalnie dwa tysiące osiemset złotych, ale myślę, że lepszym rozwiązaniem za około dwa tysiące sto do dwa tysiące dwieście złotych będzie iPhone jedenaście. Telefon, który myślę, że jeszcze na te dwa lata bez problemu wystarczy. Sensowna, przekątna, nadal przyzwoity aparat, dobra bateria, wszystko za sprawą mniejszej rozdzielczości, braku częstotliwości odświeżania sto dwadzieścia herców. Zaznaczam, nie jest to nie wiadomo jaki telefon, ale dla osób, które chcą mieć ten ekosystem Apple'a albo chcą mieć swojego pierwszego smartfona, jest to kompletne minimum, na które powinniście zwracać uwagę. Oczywiście w razie czego za dodatkowe paręset złotych macie iPhone'a dwanaście, który według mnie jest takim totalnym optimum i taką najlepszą bazą opłacalności, jeżeli chodzi o smartfony od Apple'a. Kolejny telefon coś za około dwa tysiące sto do dwa tysiące dwieście złotych. No i znowu w Komputroniku wyhaczyłem, że jest dwustozłotowy rabat, a przynajmniej w momencie, kiedy przygotowuję dla Was ten materiał, mianowicie Samsung Galaxy A pięćdziesiąt cztery. Telefon naprawdę, naprawdę dobry i jak się okazuje pod wieloma względami godny konkurent Pixel siedem a, którego możecie kupić w podobnej cenie. Exynos jeden trzy osiem zero, bateria pięć tysięcy miliamperogodzin, filmy cztery K, aparat pięćdziesiąt megapikseli, oczywiście ekran sto dwadzieścia herców, AMOLEDowy, głośniki stereo, całkiem sprawny skaner odcisków palców, a nawet złącze na karty pamięci. Myślę, że jak za dwa tysiące sto do dwa tysiące dwieście złotych A pięćdziesiąt cztery jak najbardziej smartfon Godne Waszego zastanowienia. No i lecimy z ostatnią trójką. I tutaj będzie ciężko, bo chciałbym polecić wszystkie możliwe sensowne piksele, jakie możecie kupić, bo w granicach dwa do dwa i pół tysiąca złotych na ten moment, jeżeli dobrze poszukacie, kupicie większość pikseli, mianowicie Pixela sześć, który jest spoko, Pixela sześć Pro, który również jest spoko, Pixela siedem, który również jest spoko i nowego, ostatnio omawianego Pixela siedem a, który moim zdaniem również jest bardzo solidnym telefonem, a przynajmniej jeżeli chodzi o całość możliwości tego urządzenia. Wiem, że tam Piżu nie do końca był zadowolony z baterii, spoko, rozumiem, szanuję, ale to, że ktoś nie jest zadowolony z baterii, nie oznacza, że ja mam być niezadowolony z baterii.
Which is fine. You know, it's mid-range, so I got quite a few days with the, the three to four hours of screen on time at ninety hertz with my typical usage, and I'd have like ten percent left at the end of the day.
Tym bardziej moim głównym problemem było to, że ja nie do końca zawsze jasno deklaruję, jak liczę S O T. Z racji tego, że mieszkam na wsi, to bardzo często pracując głównie z domu jestem podłączony pod Wi-Fi, bo niestety zasięg L T E albo pięć G nie jest za bardzo stabilny. Mało tego, żeby Was uzmysłowić faktem, jak bardzo podobał mi się ten telefon, to sam postanowiłem, że to będzie mój na jakiś czas prywatny telefon na Androidzie, Pixel siedem a, natomiast czekam po prostu na wersję koralową, którą już zamówiłem u Tomka i jak tylko się pojawi, oczywiście kupuję, biorę i czekam, bo jak za tę kwotę moim zdaniem bardzo, bardzo solidny telefon, ale oczywiście jeżeli nie chcesz siedem a, rozumiem, szanuję, masz siódemkę, sześć, sześć Pro. I każdy z tych telefonów nadal jest zajebisty. No i ostatnie dwa telefony, znowu ex aequo, tak jak w ostatniej topce, iPhone dwanaście albo Zenfone dziewięć. No i wszystko znowu będzie zależne od tego, czego oczekujesz. Z jednej strony iPhone, według mnie najbardziej opłacalny iPhone, jaki możemy kupić w tym roku. Z drugiej strony malutki, kompaktowy, naprawdę solidny Zenfone dziewięć od Asusa, którego również w kwocie coś około trzy tysiące z małym hakiem możecie kupić. Jeden i drugi telefon moim zdaniem jak najbardziej godny polecenia w tym zestawieniu do tych maksymalnie czterech tysięcy złotych. No i na koniec, patrząc po różnych cenach, jakie udało mi się znaleźć w polskiej sieci, w polskiej dystrybucji, najbardziej na ten moment opłacalnym i sensownym telefonem, jaki możecie kupić dla osób, które oczekują wszystkiego: ładowania indukcyjnego, ładowania zwrotnego, dobrego aparatu, dobrego ekranu, poprawnej baterii, dobrej wydajności i w miarę sensownych rozmiarów, jest Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy, który znowu wszystko jest zależne od tego, gdzie kupicie, ale gdzieś tam od około trzech i pół tysiąca złotych do czterech czterystu, więc moim zdaniem jest to jak najbardziej cena satysfakcjonująca, szczególnie kiedy są jeszcze, nie wiem, czy jeszcze są, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale jeżeli są te różne cashbacki i te rozliczenia Samsungowe, no to S dwadzieścia trzy moim zdaniem, jeżeli ktoś lubi Androida, jest totalnym sztosem. Wiele osób narzekało na to, że Samsungi z Exynosami nie dowoziły, no to proszę, teraz jest Snapdragon, w miarę sensowna bateria, jest dobry aparat, są głośniki stereo, jest ładowanie zwrotne, ładowanie indukcyjne, ekran sto dwadzieścia herców Super AMOLED od Samsunga, no jest dosłownie wszystko i moim zdaniem jest to jeden z najlepszych na ten moment jakichkolwiek telefonów się pojawiły, jeżeli chodzi o kompaktowość w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i bezapelacyjnie polecam, bo Warto. I tak by, moi drodzy, wyglądała topka najbardziej opłacalnych smartfonów, które możemy kupić pod koniec, no pod koniec, już tam bliżej końca drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i na koniec konkursik, w ramach którego w tym miesiącu konkurs będzie trwać do końca miesiąca, zatem na spokojnie każdy ma czas. Macie do zgarnięcia tysiąc złotych dofinansowania, tysiąc plus od Nieantydzbana, w ramach którego wybieracie sobie produkt. Krótko mówiąc, wytłumaczę, na czym to polega. Jeżeli subskrybujesz kanał, dajesz łapę w górę albo w dół, wiadomo, do niczego nie zmuszam, nie podoba Ci się film, daj łapę w dół, podoba Ci się film, daj łapę w górę. Dodatkowo wchodzisz w link w opisie, macie tam przeniesienie do sklepu Komputronik, wybierasz sobie produkt, który Cię interesuje i wracasz tutaj na kanał z komentarzem, że wybrałeś taki i taki produkt i dlaczego to Ty chcesz ten produkt i dlaczego Tobie miałbym pomóc, a nie komuś innemu. Pamiętajcie, te konkursy miesięczne, które staram się dla Was organizować, to taka akcja win-win, każdy wygrywa. Z jednej strony osoba w każdym miesiącu może zgarnąć tysiaka. Z drugiej strony mój partner kanału ma dodatkowy ruch na stronie, no i potencjalnych klientów, no i ja mogę komuś pomóc, tak jak Wy kilka lat temu pomogliście mi spełnić swoje marzenia, mianowicie robić to, co kocham, czyli tworzyć dla Was filmy na YouTube. To chyba byłoby wszystko, moi drodzy, szanowni Państwo. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, to super, jeżeli niepomocny, to przepraszam, a tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. Myślę, że ten film zostanie najprawdopodobniej opublikowany w niedzielę, dwa dni po premierze Diablo. No to podejrzewam, że ja będę jeszcze w Diablo grał, bo ja wiele lat gram w Diablo, więc see ya!